Grzegorz Kasdepke, Maraton. Tata przybiegł na metę godzinę po zwycięzcy, ale i tak był szczęśliwy. Uśmiechał się od ucha do ucha. Białe zęby i rumiane policzki. Mama zachichotała, mówiąc, że wygląda teraz jak żywa reklama Dnia Flagi. Maja i Filip spojrzeli na niego z podziwem. Trudno było? Spytał Filip. Trudno, wysapał tata. Niepotrzebnie jadłem wczoraj tyle potraw z grilla. Bo majówka trwała już drugi dzień, a święto pracy stało się w ostatnich latach świętem grilla. Najważniejsze, że poprawiłeś wynik, pochwaliła go Maja. Przybiegłeś przedostatni, a nie jak zwykle. Tak, tata wyprostował się dumnie. Za mną jest jeszcze jakiś historyk, który się zasapał, bo cały czas gadał o Konstytucji trzeciego maja. Myślisz, że dobiegnie? Mama spojrzała z niepokojem na wyludnioną trasę. Myślę, że tak. Tata pokiwał głową. Przecież ma jeszcze czas. Trzeciego maja jest dopiero jutro.